Hej, z strony Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z G T A Online i tym razem są oczywiście próby czasowe. I pamiętajcie jedno, łapka w górę jest mile widziana, ale też warto sobie wspomnieć, że już jutro o godzinie dziesiątej piętnaście pojawi się materiał bardzo ważny z najlepszych pojazdów G T A Online. Musisz go obejrzeć, było sporo pracy przy nim, więc chcę, żebyś go po prostu zobaczył. Więc let's go. Zaczynamy, jakby co, korzystamy z Bati osiemset jeden R R i jest to pojazd, który kosztuje tylko i wyłącznie piętnaście tysięcy i nim zrobimy próbę czasową. Jakby co, jest to pojazd ulepszony na maksa. E, jakby co, Bati tutaj się kupuje, proszę bardzo. Bierzcie Redwood, bo czerwone ma minimalnie. To też ma lekko, powiedzmy, taki kolor czerwony. To też ma trochę czerwonego, ale tutaj jest tego czerwonego najwięcej, więc ta prędkość będzie raczej największa w tym. Dobra, yy, wybieramy tą próbę Let's go. I jakby co, jest to pierwsza próba czasową, którą po prostu nagrałem. Więc fajnie. A! Dobra, to był lekki fail. Jakby co, musimy jechać na jednym kole, ale co chwilę jakieś faile popełniam, bo wiecie, na jednym kole nie możemy za bardzo skręcać. Co ja odwalam? Tak bardzo zwaliłem tą próbę czasową i pewnie mi się nie uda. Chociaż może. Aha. Kurde. To nie jest takie proste wbrew pozorom, bo zobaczcie, że co chwilę tutaj pojawia się coś takiego, że jadę <laughs> na skos. Ej, ale w sumie? Nie! Nie wjechałem w ten punkt! O! Aha, no tak. Okej. Dobra, wracamy na tamte miejsce. Bo kurde, widzieliście, jechałem tak zygzakiem i niepotrzebnie kilometry robiłem dodatkowe. Okej, próba druga. No i teraz będę jechał normalnie, a nie zygzakiem, więc powinno się udać. Postaram się takich głupich wpadek nie robić. No bo Bati raczej zrobię tą próbę. Nie widzę większego problemu. Shotaro raczej nie ma szans, bo Shotaro ma tą prędkość maksymalną troszeczkę gorszą od Bati. Więc z Shotaro bym nie korzystał. Pariachem się da, bo pariachem robiłem. No ale jednak myślę dalej, że Bati będzie po prostu najlepszym wyborem. Więc polecam. Dobra. Podnosimy na jedno koło. trzydzieści sekund, trzydzieści dwa, dobra. Tutaj lekko spowolnimy. Tutaj wyskoczymy i teraz tu szybko jedno koło. Nie! Co jest? Okej, do trzech razy sztuka, jak mówi słynne przysłowie. To jest przysłowie? Chyba tak. Yy, dobra, go! A, no fajnie. Nie, bo staram się, wiecie, wystartować w taki sposób, żeby jak najmniej tego... A. Jednak do czterech razy sztuka. Coś, te polskie przysłowia są zepsute.
Dobra. Na jednym kole lecimy. Dobra, tutaj pyk. I znowu szybko jedno koło. Jak mamy szansę, musimy to robić, nie? Bo na tym jednym kole jest większa prędkość. Dobra, kolejne. Cały czas, nie zygzakiem, prosto jedziemy. Jedno koło jest? Jest. Minimalnie podniesione, ale to bez znaczenia. Aby było podniesione raczej. Dobra. Tutaj, pyk. I chyba jestem minimalnie lepszej formie, że tak powiem, niż wcześniej. Tak, udało się. Proszę bardzo, jest zrobiona próba czasowa. sto tysięcy wpadnie za trzy, dwa, jeden. Go. Dobra. Mam lekkie opóźnienie, bo uploaduję film, który wy widzieliście wczoraj, a jest to film jakby co o tym, jaka jest szansa na dostanie diamentów, które wróciły do napadu na kasyno, oczywiście. Około trzy minuty zajęła mi pierwsza próba czasowa, zobaczmy, jak szybko zrobię tą. Ona z tego co pamiętam nie jest aż tak trudna, więc nie powinno być z tym większego problemu. Idealnie zaparkowane, to właśnie chciałem. Um, let's go. Minuta trzydzieści. Ej, robię to za pierwszym razem. Let's go. Patrzcie na to. Tutaj tylko krawężniki mogą być lekkim problemem, ale postaram się uważać. Pyk. Gitara. I teraz tutaj... A, nie! Wait! Dobra, ale to, to... Nic się nie stało. Spokojnie, nic się nie stało. Ponieważ, czekajcie, czy to była ta próba czasowa, czy jakaś inna? Bo pamiętam, że w jednej z prób czasowych można było zrobić taki fajny trik. I to chyba była ta próba czasowa, tylko po prostu jest problem z tym, że yy, stoją właśnie te samochody tam. Bo da się tam przejechać obok i nam punkt zaliczy. Ale przez to, że stoją samochody, to to się nie uda. Dobra, za pierwszym razem się nie udało, no ale za drugim się uda, bo teraz już wiem, że tam stoją samochody. O, o to mi chodziło, nie? Pyk. No może zbyt dużej przewagi nam to nie daje, ale gdyby tych samochodów nie było, no to wyszłoby jeszcze lepiej, nie? Dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. I o tym chyba pisaliśmy nawet w komentarzach, więc widzicie, że warto pisać komentarze. Później ja takie triki pokazuję reszcie widzów. Nie no nie, no come on. Zawsze on jest taki... Ech. Wkurza mnie T R C Bandito. Dobra. Tutaj jest w miarę okej. Ej, może nawet mimo tego faila to mi się po prostu uda. Bo zobaczcie, że w miarę ogarniam. A, tutaj... A, no właśnie. Właśnie widzicie, te checkpointy są tak nie, ustawione nieintuic-, nieintuicyjnie, że takie wpadki się... A, no tak, no tak, zajebiście. Dobra, przytrzymujemy H, tak? H, H. Pyk. Teraz respimy się w R C Bandito i teraz wiemy, że ta próba czasowa jest spieprzona, więc będę na to przygotowany po prostu.
Dobra, to już na pełnej. Widzicie, robimy te próby kilka razy i dzięki temu cały czas robimy takie akcje, że te prędkości są coraz większe. O, teraz wyszło idealnie, patrzcie. Nawet tutaj pyk. O, idealnie, proszę państwa. Aha, no chyba, że tak. No idealnie, pięknie, nie? Się musiałem zabujać. Ja pierdzielę. Zawsze to samo z tymi próbami R C Bandito. No pojazd jest tak spieprzony czasami. E, sorry, sorry, sorry. Yy, misklik. Okej. Spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem się uda. Mam taką nadzieję. Troszeczkę czasu odczekałem. Jest dzień, jest piękna pogoda. A, większy ruch, no tak. Zajebiście poczekałem. No zajebi... No fajnie, no. Piękny. Piękny kurwa jest. Znaczy, nie, nie, nie. Nie mówię tak już. <laughs> Co? No nie, no nie zaliczyło tym razem. Dobra, wytrzymuję H. Ale spokojnie, spokojnie. Teraz totalne skupienie, totalne skupienie. Yy, tak chyba się nazywa pasywka Ashe, albo kiedyś się tak nazywała. O, widzicie, jest, gram w Lola. A wy co, nie gracie w Lola? W, W. E... <laughs> Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Ogłasza się, co następuje. Od teraz... Już, już kurwa nie mogę <laughs> z tą grą. Tutaj jest ciasno czy nie ciasno? A, jest ciasno. W miarę. Dobra. Pyk. Pyk, tu pod tym przyczepą. No, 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 piękne. Piękne to jest. O, teraz przyjechałem. Pięknie. Widać, zajebiste hitboxy masz. Powoli. A, teraz przejeżdżam. Co, to już się widział, tak? A, dobra, tutaj jest za... O, tutaj zobaczcie jak nisko. O, teraz nie przejadę. A na pewno jak walnę w to? Mnie zahamuje. Czyli tu kłódka mnie hamuje, nie? Mimo że nic nie dostaję, nawet spoiler, to mnie hamuje tutaj. Super. Fajne. Fajna gra. Sprzedała się tam w stu dwudziestu milionach kopii chyba, więc fajna. Całkiem, całkiem, nie? Okej, teraz totalne skupienie. Teraz nie ma szans na to, żeby cokolwiek się spieprzyło, mimo że teraz uderzyłem minimalnie, ale to nie problem, dlatego że teraz zobaczcie, że jest pusta droga praktycznie. Pyk. Tutaj przejeżdżamy obok. Tu tutaj przejeżdżałem blisko krawędzi, ale dalej zaliczamy checkpoint. Ogarnięte. Nie no, nie ma szans. Spowalniamy. Dobra, tutaj powoli, po tym gładkim terenie. Tutaj trzeba uważać, żeby nie walnąć w to. I teraz można już na pełnej, ale już trzeba hamować, dlatego że tutaj obok będzie zaraz blacha. I nie musimy wykręcić mniej więcej. Gitara. Ogarnięte, ogarnięte. No i gitara. Tutaj trzeba powoli, żeby nas nie podbiło. I już ja to wszystko opanowałem. No. Jezus Maria, gram w to grę nie od dziś, tylko od wczoraj, to już wiecie, takie rzeczy to nie u mnie. Ło. Dobra. Pyk.
Mimo tego jednego faila, to myślę, że ta próba czasowa tak czy siak się uda, bo jeżeli przejedziemy to idealnie, to zostaje nam na tych próbach czasowych przeważnie tam z trzy sekundy. Ja widzę, że już dwa błędy mam, więc chyba R I P, ale zobaczymy. A może i nie. Bo coś pamiętam chyba, że tu już się mniej więcej gdzieś kończy. Tutaj zaraz będziemy wyjeżdżać. Tak, tu się kończy próba czasowa. Chyba. Gdzieś w tych terenach. Jeszcze dalej? Dobra, jednak się nie kończy. Dobra, pyk, pyk. I tu się kończy, tak? Dobra, easy. Mimo tych wszystkich faili, zobaczcie, że nie trzeba było się bać. Wystarczyło jechać do przodu i tak czy jakby mi się udało. Okej, gitara. Dobra, więc to tyle w tym materiale. Sorry za chwilę słabości, wiecie o co chodzi. <laughs> Ja się z wami żegnam, siemano, cześć, elo!